W ostatnim czasie mówi się bardzo dużo o wybiciu złota i srebra w górę, a jednocześnie krąży mnóstwo komentarzy o tym, że rynek papierowy chyli się ku upadkowi. W tym materiale oddzielimy fakty od fikcji, a ty wyjdziesz z niego z większą wiedzą i pewnością co do tego, czego naprawdę jesteś świadkiem. Jeśli śledzisz ostatnio rynek metali, zauważyłeś ten sam schemat powtarzający się w kółko. Silne wybicie w górę, nagłe uderzenie w dół, a potem szybkie odbicie, które niemal czuje się jak policzek. Rynek jakby mówił: albo uważasz, albo płacisz czesne. Wspominam o tym, bo ostatni ruch wywołał dwie zupełnie różne narracje naraz. Pierwsza jest prosta. To tylko kupowanie na dołku. Ludzie zobaczyli korektę i kupili okazję. Druga jest pikantniejsza. Nie, nie, to coś więcej. Jest zmiana polityki, przeciek, podłoga cenowa, plan. A potem pojawia się trzecia historia, punktualnie jak w zegarku. COMEX zaraz wybuchnie. Zwolnijmy, bo gdy trzy narracje zderzają się ze sobą w ten sposób, bardzo łatwo dać się ponieść emocjom i bardzo trudno zachować trzeźwy osąd. Zacznijmy więc od tego, co się wydarzyło, opisując to prostym językiem. Złoto przekroczyło niedawno poziom 5000, a srebro wskoczyło na poziomy, do których wielu inwestorów nie było mentalnie przygotowanych. Niemal natychmiast oba metale ostro się cofnęły. To cofnięcie jest istotne, bo właśnie ono tworzy narrację. Gdy ceny tylko rosną, każdy może udawać, że to oczywiste. Dopiero gdy spadają gwałtownie, ludzie zaczynają wymyślać wyjaśnienia. Jeśli śledziłeś nagłówki, pewnie widziałeś jakąś wersję zdania. Wzrost napędzany zakupami na okazji. Na pozór brzmi to nudno, niemal zbywająco. Nic tu nie ma, proszę się rozejść. Ale właśnie tutaj robi się ciekawie. Gdy rynek zaczyna mówić o okazji przy bardzo wysokich cenach, może to oznaczać dwie zupełnie przeciwne rzeczy. Może oznaczać, że jesteśmy na szczycie i ludzie gonią za trendem. Albo że następuje repricing, stare punkty odniesienia przestają działać. To nie jest to samo, a jeśli nie wiesz, w której sytuacji jesteś, będziesz ciągle tracić grunt pod nogami. Przyjrzyjmy się więc idei kupowania na dołkach i faktycznie ją przetestujmy, zamiast tylko powtarzać. Jeśli widzisz kupujących wchodzących po wyprzedaży, to normalne, tak działają rynki. Ale pytanie brzmi, jakiego rodzaju kupujący wchodzą? Czy to szybcy traderzy chcący złapać odbicie, czy długoterminowi inwestorzy używający słabości do budowania pozycji? Bo te dwie grupy zachowują się zupełnie inaczej, gdy nadchodzi kolejna korekta. Prosty sposób na myślenie o tym. Trader kupuje dołek jak gumkę recepturkę. Chce, żeby się rozciągnęła i cofnęła. Gdy tak się stanie, sprzedaje. Długoterminowy inwestor kupuje dołek jak fundament. Chce dokładać kolejne warstwy. Gdy cena spada ponownie, często dokupuje. Gdy więc słyszysz zakupy na okazji, naprawdę chcesz wiedzieć, patrzysz na gumki czy na fundamenty. To ma ogromne znaczenie teraz, gdy ceny poruszają się w tych dużych, szybkich falach, bo nagłówki stają się leniwe.
Szukają jednego, prostego wyjaśnienia, bo jest wygodne. Zakupy na okazji, zamykanie krótkich pozycji, słaby dolar, apetyt na ryzyko, cokolwiek. Ale rynki są nieporządne, a metale są jeszcze bardziej nieporządne, bo handluje się nimi jednocześnie na wielu zegarach. Jest zegar makroekonomiczny, stopy procentowe, oczekiwania inflacyjne, dolar, dług publiczny, zachowanie banków centralnych. Jest zegar przemysłowy, cykle produkcyjne, zapasy, nowe moce w fotowoltaice, nowe moce w centrach danych, wąskie gardła w łańcuchach dostaw. I jest zegar pozycjonowania, traderzy na kontraktach terminowych, animatorzy rynku opcji, hedgerzy i wszyscy ci, którym srebro jako takie jest obojętne, liczy się dla nich tylko jako pozycja w arkuszu. Gdy więc słyszysz zakupy na okazji, może to opisywać jeden zegar, podczas gdy dwa pozostałe napędzają rzeczywisty ruch. Dlatego możesz mieć dzień, w którym złoto i srebro ostro rosną i wszyscy są zachwyceni, a następnego dnia rynek uderza w twarz. Ten sam rynek, inny zegar. I to prowadzi nas do czegoś, o czym prawie nikt nie chce mówić, bo nie jest ekscytujące. Bazy. Baza to nie prosta linia w górę. Baza to okres, w którym rynek kłóci się sam ze sobą. Kupujący mówią, to jest tanie. Sprzedający mówią, nie, to jest drogie. Słabe ręce są wytrzęsane. Silne ręce nabierają pewności. A cała masa ludzi, którzy przegapili pierwszy ruch, modli się o jeszcze jedną szansę, a potem zastyga, gdy ta szansa się pojawia. Jeśli patrzysz na srebro skaczące jak opętane i myślisz, to nie może być zdrowe, rozumiem to. Ale w wielu historycznych rynkach wzrostowych najgwałtowniejsza zmienność następuje w środku, nie na końcu. Bo właśnie wtedy rynek przechodzi od fazy nikogo to nie obchodzi do fazy każdy ma opinię. Jest na to prosty mentalny trik. Jeśli srebro jedzie jak winda prosto w górę bez zatrzymań, to moment, gdy powinieneś zachować ostrożność. Jeśli srebro jedzie jak schody, w górę, pauza, w górę, pauza, to zazwyczaj zdrowszy znak, nawet jeśli wydaje się wolniejszy. Czy to gwarantuje cokolwiek? Nie, ale zmienia sposób, w jaki interpretujesz cofnięcia. Cofnięcie w procesie budowania bazy nie jest automatycznie niedźwiedzie. Czasem to dosłownie rynek budujący pas startowy pod następną falę wzrostu. I tutaj chcę trochę zakwestionować ideę, że zakupy na okazji równają się podłodze cenowej, bo może to być prawda, ale może też być pułapka. Czasem ludzie kupują okazję, bo zakotwiczyli się do ceny, którą widzieli w zeszłym tygodniu. Nie kupują, bo odrobili lekcję. Kupują, bo ich mózg krzyczy, poprzednio było taniej, więc teraz musi być okazja. To nie jest fundament, to emocja. Lepsze pytanie brzmi więc nie, czy ludzie kupili dołek? Lepsze pytanie brzmi, czy dołek zmienił narrację? Jeśli narracja się nie zmieniła, kupowanie dołka może być racjonalne. Jeśli narracja się zmieniła, kupowanie dołka może być zaprzeczaniem rzeczywistości. Zanim przejdziemy dalej, warto wspomnieć jeszcze o jednej warstwie w kształtowaniu cen – płynności. Gdy płynność jest niska, święta, przepływy na koniec miesiąca, duże wygasania opcji, metale mogą poruszać się bardziej niż powinny na nagłówkach, które nie są trzęsieniem ziemi.
Widzieliśmy to ostatnio z dużymi wahaniami powiązanymi ze zmniejszonym udziałem uczestników rynku. Jeśli więc kiedykolwiek masz wrażenie, że rynek zachowuje się irracjonalnie, czasem tak nie jest, czasem jest po prostu płytki, a płytkie rynki wyolbrzymiają wszystko. Mając to w pamięci, możemy porozmawiać o kwestii politycznej, nie zamieniając jej w bajkę. Niekomfortowa część jest taka, że zazwyczaj nie wiesz, co jest prawdą, dopóki nie minie czas. Ale możemy szukać sygnałów. Twierdzenie, które krąży w obiegu, głosi, że kilka agencji rządowych w USA opracowało system podłogi cenowej dla niektórych krytycznych minerałów i że Stany Zjednoczone rozmawiają z sojusznikami na ten temat. Samo słowo podłoga cenowa wystarczy, by oczy metalowych inwestorów się rozszerzyły, bo brzmi, jakby rząd mówił: nie pozwolimy, żeby to spadło poniżej określonego poziomu. I jeśli myślisz, chwila, czy oni w ogóle mogą to zrobić? To pytasz właściwie. Bo podłoga cenowa może oznaczać wiele różnych mechanizmów. Może oznaczać bezpośredni program zakupów. Może oznaczać gwarantowane kontrakty na odbiór. Może oznaczać wsparcie kredytowe, dotacje, cła zmieniające efektywną ekonomię, strategiczne gromadzenie zapasów. Może oznaczać zestaw narzędzi, nie jeden dźwignik. Nie daj się więc zahipnotyzować temu zwrotowi. Przejrzałem, jak zazwyczaj buduje się takie ramy polityczne i schemat jest dość spójny. Najpierw pojawia się definicja problemu. Jesteśmy zbyt uzależnieni od importu czegoś, bez czego nie możemy żyć. Potem pojawia się zestaw narzędzi: gwarancje kredytowe, bezpośrednie zamówienia, ulgi podatkowe, rezerwy strategiczne, a czasem szybka ścieżka regulacyjna. I dopiero po tym następuje reakcja rynku, bo rynki starają się wyprzedzić kierunek, nie drobny druk. Gdy więc słyszysz podłoga cenowa, nie wyobrażaj sobie wielkiego czerwonego przycisku z napisem srebro nie może spaść poniżej tego poziomu. Wyobraź sobie zestaw narzędzi, który po cichu ułatwia producentom pozyskiwanie kapitału i ułatwia kupującym podpisywanie długoterminowych umów. Jeśli chcesz prawdziwego odpowiednika z życia, spójrz na to, co działo się na rynkach energii przez lata. Rządy nie muszą wyznaczać podłogi cenowej, by wpływać na rynek. Mogą wpływać na popyt przez mandaty, na podaż przez dotacje, na przepływy handlowe przez cła, na sentyment przez gromadzenie zapasów, a na koszt kapitału przez informowanie kredytodawców, że coś ma znaczenie strategiczne. Więc nawet jeśli ten zestaw narzędzi ostatecznie dotyczy głównie pierwiastków ziem rzadkich, metali do baterii czy materiałów specjalistycznych, sam fakt, że decydenci myślą w ten sposób, jest sygnałem. Sygnałem, że spodziewają się tajtszych łańcuchów dostaw, większej konkurencji o surowce i bardziej strategicznego zachowania państw. I tu pojawia się część, która przykuwa uwagę inwestorów w metale. Gdy rządy zaczynają traktować coś jako strategiczne, prywatny kapitał często podąża za tym, ale późno, bo chce pewności, a rządy rzadko dają pewność.
Cykl kapitałowy może więc pozostawać ograniczony dłużej, niż ludzie myślą, co oznacza, że deficyty mogą się utrzymywać, a zmienność może się utrzymywać. A gdy zmienność się utrzymuje, narracje stają się głośniejsze. Teraz, z tą perspektywą, możemy porozmawiać o tym, że srebro zostało oznaczone jako surowiec krytyczny, bo ta etykieta nie jest tylko o geologii. Chodzi o ryzyko. Ryzyko zakłóceń, ryzyko koncentracji, ryzyko wzrostu popytu szybszego od podaży. I srebro spełnia wiele tych kryteriów, szczególnie biorąc pod uwagę, jak dużo go jest używane w małych ilościach w ogromnych branżach. Pomyśl o tym przez chwilę. Srebro nie jest jak ropa, którą widać, jak spłonęła. Srebro jest ukryte w elektronice, w złączach, w lutowiu, w panelach fotowoltaicznych, w urządzeniach medycznych. Jest wszędzie i rzadko jest doskonale recyklingowane, bo jest rozproszone. Gdy więc popyt rośnie, nie czuć tego dramatycznie, aż do momentu, gdy jest już dramatycznie. Dlatego krytyczne oznaczenia pojawiają się, gdy presja już się nabudowała, nie wcześniej. I dlatego rynek może podskoczyć na takim nagłówku i powiedzieć, coś się zmienia. Pod koniec zeszłego roku rząd USA sfinalizował zaktualizowaną listę krytycznych minerałów i srebro znalazło się na tej liście. To nie jest plotka ani tweet, to formalne oznaczenie. Gdy coś jest oficjalnie krytyczne, wzrasta prawdopodobieństwo, że otrzyma szczególną uwagę. Priorytety w wydawaniu zezwoleń, finansowanie, wsparcie polityki łańcuchów dostaw, być może nawet działania handlowe. Czy to automatycznie oznacza podłogę cenową specjalnie dla srebra? Nie, ale oznacza, że srebro jest teraz omawiane w tej samej kategorii co materiały, o które rządy aktywnie się martwią. A jeśli jesteś uczestnikiem rynku, nie czekasz na doskonałą politykę, pozycjonujesz się w kierunku trendu. Mamy więc teraz dwie rzeczy dziejące się jednocześnie. Pierwsza, zmienny rynek, który właśnie udowodnił, że potrafi poruszać się szybko w obu kierunkach. Druga, polityczna gadanina sugerująca, że rządy myślą bardziej agresywnie o łańcuchach dostaw minerałów. I to jest środowisko, w którym ludzie zaczynają mówić, to koniec rynku papierowego, COMEX zaraz się posypie. Odnieśmy się do tego, bo właśnie tutaj wielu mądrych ludzi przypadkowo staje się niedbałych. Narracja o wybuchu COMEXu zazwyczaj wywodzi się z jednego prostego porównania. Patrzą na kategorię zapasów do dostawy, tak zwaną registered, i porównują ją z liczbą otwartych kontraktów, otwartym zainteresowaniem i mówią: widzicie, papierowe roszczenia są wielokrotnie większe niż to, co jest dostępne do dostawy. I tak, w migawce to często wygląda dramatycznie. Publicznie raportowane dane magazynowe pokazują srebro w kategorii registered na poziomie rzędu kilkuset milionów uncji, mniej lub bardziej, w zależności od dnia i kategorii. A w aktywnych miesiącach ekspozycja papierowa może być wielokrotnie większa. Matematyka wygląda więc przerażająco i świetnie nadaje się na miniaturę do filmiku. Ale jest kluczowy szczegół, który zmienia wszystko. Otwarte zainteresowanie to nie gromada ludzi stojących w kolejce i mówiących: wydaj mi moje sztabki.
Otwarte zainteresowanie bardziej przypomina tłum na stadionie. Niektórzy są tam przez cały mecz. Niektórzy wychodzą po pierwszej połowie. Niektórzy odsprzedają bilety pod stadionem, a niektórzy dosłownie tylko zabezpieczają coś, co już posiadają gdzie indziej. Gdybyś więc wszedł na stadion w drugiej połowie, policzył każdą osobę na trybunach, a potem wpadł w panikę, bo punkt gastronomiczny ma ograniczoną liczbę hot dogów, popełniasz dokładnie ten sam błąd matematyczny, co ludzie liczący otwarte zainteresowanie. Nie każdy na stadionie próbuje kupić hot doga w tym samym momencie. A nawet ci, którzy chcą, wielu z nich wyjdzie przed końcowym gwizdkiem. Taka jest prawdziwa dynamika kontraktów terminowych. Przed otwarciem okien dostaw duża część pozycji jest rolowana, zamykana, kompensowana lub rozliczana w inny sposób, bez żadnej fizycznej dostawy metalu. I to nie jest spisek, tak dosłownie działa rynek terminowy. Czy to oznacza, że wybuch jest niemożliwy? Nie. Oznacza, że nie możesz robić leniwej matematyki. Zróbmy więc jej nieleniwą wersję. Krok pierwszy. Zrozum, czym naprawdę jest kategoria Registered. Registered to metal spełniający specyfikację i oznaczony w taki sposób, że może być użyty do rozliczenia kontraktu, jeśli właściciel tak zdecyduje. Eligible to metal spełniający specyfikację, ale jeszcze nie oznaczony do dostawy. Nie oznacza to, że eligible jest fałszywy, po prostu nie jest aktualnie zaangażowany. I ważne, obie kategorie mogą się zmieniać bez fizycznego przeniesienia ani jednej uncji. Może się zmienić, bo właściciel zmienia status. Może zmienić się, bo ktoś decyduje się na wyprowadzenie metalu. Kategorie zapasów to nie to samo, co metal znikający z powierzchni ziemi. Krok drugi. Zrozum, czym jest dostawa. Dostawa to w dużej mierze papierologia. Zmienia się własność roszczenia do konkretnych sztabek. Czasem metal zostaje w skarbcu, czasem go opuszcza. Ale kluczowe jest to, że liczba dostaw nie oznacza automatycznie, że metal opuścił magazyn. Jeśli kiedykolwiek obserwowałeś raport magazynowy i myślałeś, dostawy były ogromne, więc zapasy muszą spaść, i potem zobaczyłeś, że ledwo drgnęły, właśnie dlatego. Krok trzeci. Zadaj praktyczne pytanie. Gdyby duża liczba kontraktów żądała fizycznej dostawy, skąd wziąłby się dodatkowy metal? Odpowiedź. Może pochodzić z reklasyfikacji eligible. Może pochodzić z metalu przywiezionego z innych lokalizacji. Może pochodzić z zachęcania longów do rolowania pozycji. I może pochodzić z alternatyw rozliczeniowych, które rynek już posiada. Innymi słowy, stres nie oznacza automatycznie defaultu. Chcę tu przedstawić sceptyczną, alternatywną interpretację, bo pozwala nam zachować uczciwość. Dużo z komentarzy o tym, że COMEX zaraz się posypie, zakłada, że jedynym sposobem, by system przetrwał, jest oszustwo. Czasem jednak nie chodzi o oszustwo. Czasem po prostu straszny współczynnik mierzy niewłaściwą rzecz. Współczynnik mierzy potencjalny popyt, nie rzeczywisty popyt. To jak zliczenie wszystkich parasoli w sklepie i założenie, że każdy klient kupi jeden dzisiaj, bo prognoza mówi o deszczu w przyszłym tygodniu. Możliwe to nie to samo, co prawdopodobne. Nie mówię ignoruj sygnały stresu. Mówię traktuj je jak czujnik dymu, nie jak pożar, który już widzisz. Jeśli czujnik dymu się włącza, nie ogłaszasz, że budynek się zawalił. Sprawdzasz kuchnię, szukasz źródła i pytasz, czy to prawdziwy ogień, czy ktoś spalił tosta. Co więc uczyniłoby z tego prawdziwy pożar?
Sytuacja, w której longowie odmawiają rolowania, odmawiają alternatyw i nalegają na fizyczną dostawę w skali, która wymusza scramble. Oraz sytuacja, gdzie podaż nie może szybko zareagować, bo duża część podaży srebra to produkt uboczny wydobycia innych metali. Nie możesz po prostu przełączyć przełącznika i podwoić produkcji. To warunki tworzące prawdziwe zdarzenia repricingowe, ale to nadal nie to samo, co wybucha w przyszłym tygodniu. Odsuńmy się teraz, bo jeśli tylko wpatrujemy się w mechanikę COMEXu, możemy przegapić większy czynnik, który cicho budował się pod tym całym cyklem. I tutaj znaczenie mają najnowsze publicznie dostępne dane. Rynek srebra notuje strukturalne deficyty od kilku lat z rzędu. Najnowsze główne dane ankietowe wskazują na kolejny znaczący niedobór w ostatnim raportowanym roku, rzędu 100 milionów uncji. Jednocześnie popyt przemysłowy bije rekordy, napędzany przez elektryfikację, fotowoltaikę, centra danych i hardware rozwijający się wraz z boomem na AI. Dodajmy tu trochę kontekstu, bo popyt przemysłowy może brzmieć abstrakcyjnie. Według ostatnio opublikowanych danych ankietowych zużycie przemysłowe w ubiegłym roku wyniosło nieco poniżej 700 milionów uncji. I nie napędzał tego jeden sektor. Fotowoltaika jest dużą częścią, bo każdy panel potrzebuje małej ilości srebra, a mała ilość przestaje być mała, gdy produkujesz panele na masową skalę. Elektronika jest dużą częścią, bo świat nie staje się mniej cyfrowy, staje się bardziej cyfrowy. Modernizacja sieci elektroenergetycznych jest dużą częścią, bo każde wzmocnienie sieci, każda infrastruktura ładowania, każda nowa linia transmisyjna to więcej punktów styku wymagających metalu. A rozbudowa infrastruktury AI to niedoceniana część, bo centra danych nie tylko zużywają prąd, ale i sprzęt, złącza, systemy chłodzenia, zarządzanie zasilaniem, a to wszystko jest metalochłonne. Gdy więc słyszysz o rekordowym popycie, nie wyobrażaj sobie jednego dużego kupca. Wyobraź sobie miliony małych zastosowań, którym nie zależy na cenie spot, bo srebro to ułamek finalnego produktu. To zupełnie inny rodzaj popytu niż inwestorski. Inwestorzy są wrażliwi na cenę. Kupujący przemysłowi są wrażliwi na ciągłość dostaw. Bardziej zależy im na tym, czy mogę to dostać, niż czy kupiłem po idealnej cenie. Po stronie podaży jest element, który sprawia, że matematyka jest uparta. Duża część podaży srebra nie pochodzi z pierwotnego wydobycia srebra. To srebro wydobywane jako produkt uboczny wydobycia innych metali. Jeśli chcesz więcej srebra, często potrzebujesz więcej produkcji miedzi, więcej produkcji ołowiu i cynku, więcej inwestycji w metale bazowe, a te branże mają własne cykle. Odpowiedź podażowa może więc się opóźniać. A gdy odpowiedź podażowa się opóźnia, pojawiają się deficyty. I najnowsze dane wskazują na kolejny znaczący deficyt rzędu 150 milionów uncji w zeszłym roku, po jeszcze większym deficycie rok wcześniej. Sceptyczna weryfikacja. Deficyt w tych badaniach nie oznacza, że świat dosłownie skończył się ze srebrem. Oznacza, że popyt przekroczył świeżo dostarczone srebro z kopalń i recyklingu w danym roku.
Luka może być wypełniona przez czerpanie z zapasów, w skarbcach, w produktach, w rękach prywatnych, w ETF-ach, w jakiejkolwiek postaci. Historia deficytu jest więc potężna, ale nie jest sama w sobie odliczaniem. To bardziej jak grawitacja. Grawitacja nie mówi ci dokładnie, kiedy coś spadnie, mówi ci kierunek presji. A jeśli ta presja utrzymuje się przez wiele lat, zapasy kurczą się i rynek staje się bardziej wrażliwy na wstrząsy. Dlatego możesz mieć nagły skok, nagły niedobór w jednym regionie, nagły scramble na sztabki, podczas gdy łączna liczba dostaw wciąż wygląda normalnie. Liczy się dystrybucja, nie tylko suma. I właśnie stąd wzięły się pewne dziwne rzeczy, które ostatnio obserwujemy. Metal przemieszczający się tam, gdzie jest popyt, przeorganizowanie logistyki, skoki premii na konkretnych produktach i rynki papierowe reagujące na fizyczne ograniczenia. Deficyty są więc poważną sprawą, ale prawdziwe pytanie brzmi, ile buforu pozostało w miejscach, które faktycznie mają znaczenie dla dostaw i produkcji? Nie mamy pełnej przejrzystości w tej kwestii, dlatego rynek może wpadać w nerwowość. Gdy więc ludzie mówią, że jesteśmy w nowym systemie operacyjnym, zgadzam się z duchem tego stwierdzenia, nawet jeśli nie lubię hype'u. Bo gdy metal staje się zarówno aktywem monetarnym, jak i surowcem przemysłowym, zachowuje się inaczej. Złoto jest głównie monetarne i jubilerskie. Srebro jest hybrydą. To metal kupowany ze strachu i zużywany dla funkcji. I ta hybryda tłumaczy, dlaczego srebro może być tak gwałtowne. Może handlować jak bezpieczna przystań w jednym tygodniu i jak wysokobetowy surowiec przemysłowy w następnym. Wprowadźmy teraz złoto do rozmowy na chwilę, bo robi ono coś ważnego, co łatwo przeoczyć. Jednym z powodów, dla których złoto było tak silne przez ostatnie 2 lata, jest to, że banki centralne były wytrwałymi nabywcami netto, nawet gdy ceny biły rekordy. To ma znaczenie, bo zmienia dynamikę podłogi w sposób, który detaliczni traderzy nie są w stanie osiągnąć. Popyt detaliczny może zniknąć błyskawicznie, gdy ludzie się boją. Banki centralne działają wolniej, ale gdy realokują rezerwy, może to być wieloletni przepływ. Jeśli chcesz prostych ram makroekonomicznych, oto one. Złoto jest ciągnięte w górę przez niepewność monetarną i zachowanie rezerw. Srebro jest ciągnięte w dwóch kierunkach, przez niepewność monetarną i przemysłowy niedobór. A gdy te dwie siły działają jednocześnie, srebro nie dryfuje uprzejmie w górę. Skacze, potem spada, potem skacze znowu. Gdy więc widzisz ostry rajd, po którym następuje ostry spadek, tak jak widzieliśmy to w okolicach końca stycznia i początku lutego, to nie jest dowód, że teza jest błędna. To dowód, że instrument jest zmienny. Musimy też porozmawiać o kącie geopolitycznym, bo ludzie rzucają nim swobodnie, ale on ma znaczenie. Gdy widzisz nagłówki o eskalacji konfliktów, ryzyku łańcuchów dostaw, ryzyku transportu morskiego i rządach przestawiających pionki na szachownicy, rynki zaczynają wyceniać niepewność. I złoto, historycznie, jest pierwszym aktywem, po który ludzie sięgają, gdy nie są pewni, jakie będą zasady w następnym kwartale.
Srebro może też na tym korzystać, ale jest to bardziej skomplikowane, bo liczy się cykl przemysłowy. Oto więc cliffhanger. Jeśli świat się uspokoi, złoto może wciąż sobie radzić, bo dług, stopy procentowe i wiarygodność walut nie znikają z dnia na dzień. Ale ścieżka srebra może stać się bardziej wyboista, jeśli jednocześnie słabnie popyt przemysłowy i zanika premia za strach. To nie jest niedźwiedzi scenariusz, to po prostu rzeczywistość. Wróćmy do idei systemu podłogi cenowej. Oto jak chcę, żebyś o tym myślał, nie dając się wciągnąć w fantazję. Rząd nie buduje takich ram, bo wszystko jest w porządku. Buduje je, bo uważa, że podaż jest krucha i zależność jest niebezpieczna. Więc nawet jeśli srebro nie jest wprost celem każdego narzędzia politycznego, kierunek jest jasny. Więcej strategicznego myślenia wokół minerałów ważnych dla sieci elektroenergetycznych, elektroniki, obronności i infrastruktury energetycznej. A jeśli połączysz to z rynkiem, który już od lat notuje deficyty, rozumiesz, dlaczego ludzie się ekscytują. Ale ekscytacja to nie strategia. Porozmawiajmy więc o pozycjonowaniu jak dorośli. Po pierwsze, nie mylić wyższych cen z ruchem wyłącznie w górę. Po drugie, nie mylić stresu papierowego z nieuchronnym upadkiem. Po trzecie, nie mylić niskiego posiadania z gwarantowanym wzrostem, bo słyszę ten argument cały czas. Srebro jest prawie w niczyich rękach, więc jeśli alokacja się podwoi, cena może się podwoić. Ale czasem alokacja pozostaje niska przez długi czas, bo inwestorzy nie lubią zmienności, nie lubią kosztów przechowywania i nie lubią być zbyt wcześni. Niskie posiadanie może więc być paliwem, może też być hamulcem. I ten kontrargument warto trzymać w pamięci. Ostatnia rzecz. Obserwuj, jak rynek reaguje po zniknięciu przerażającego nagłówka. Jeśli ceny się utrzymują, to jest informacja. Jeśli się załamują, to też jest informacja. Reakcja często mówi więcej niż sam nagłówek. Gdzie więc jesteśmy? Narracja, że COMEX wybuchnie jutro, to w mojej opinii głównie clickbait. Ale narracja, że struktura rynku jest napięta i repricing jest w toku, jest bardzo wiarygodna. A narracja, że środowisko polityczne przesuwa się w kierunku ochrony krytycznych łańcuchów dostaw, to już nie jest spekulacja. Jest widoczna w kierunkowym sensie w publicznych działaniach rządów. Jeśli chcesz jednego prostego wniosku, to jest nim. Przestań kibicować chaosowi. Chaos to nie jest plan. To, czego chcesz, to transparentny repricing na sprawnie działającym rynku, gdzie możesz podejmować decyzje, zarządzać ryzykiem i żyć swoim życiem. Więc tak, zachowaj czujność, tak, ciągle się ucz. Tak, miej oko na trendy zapasów, na to, jak rolują się kontrakty, na to, jak ewoluuje popyt. Ale nie pozwól, żeby miniaturki filmików zarządzały twoim układem nerwowym. Jeśli chcesz więcej takich analiz, spokojnych, praktycznych i skupionych na tym, co naprawdę ma znaczenie, zasubskrybuj nasz kanał Kod Ekonomii. Przynosimy Ci rzetelne, oparte na danych omówienia rynków metali, ekonomii i trendów finansowych, które realnie wpływają na Twój majątek. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.